Dziś przedstawiam Wam latarkę niemal idealną, Armytek Wizzard C dwa Pro o wyjątkowym strumieniu białego światła.
Rzuć to! Rzuć to! Rzuć palenie!
Wsparcie zapewniają sejfy kropka p l oraz strzelnica Magnus i strzelnica B siedem, na które Was serdecznie zapraszam, oraz sklep Garant, w którym zakupicie sprzęt po naprawdę dobrej cenie. Do wyboru do testu spośród produktów kanadyjskiego Armytek Optoelectronics miałem trzydzieści dwa modele i wersje latarek. Jako pierwsze wybrałem te, których funkcjonalności mi brakowało przez lata. I oto jest pierwsza z nich, Armytek Wizzard C dwa Pro. Wizualnie latarka dość niepozorna dzięki niewielkim rozmiarom. Główną uwagę zwraca głowica świetlna ustawiona pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. I to był podstawowy powód, dla którego wybrałem właśnie ją. Już od drugiej wojny światowej rozwiązanie to towarzyszyło armii amerykańskiej z modelem T L sto dwadzieścia dwa nie bez powodu. Armytek powrócił do tej koncepcji w wyjątkowo udanym modelu Wizzard C dwa Pro. Latarka jest mała, jedenaście centymetrów długości, pancerna i oferuje ogrom emitowanego światła. Co najważniejsze, jest niesamowicie uniwersalna, zarówno do zastosowań codziennych, jak i służbowych dla mundurówki czy służb ratunkowych. Z zawartymi akcesoriami już wprost z pudełka latarka może być czołówką, światłem na rower, jednak tym, co jest dla mnie najważniejsze, oferuje opcję światła nasobnego oraz przyczepiania jej do powierzchni metalowych. To jeszcze jedna rzecz, która jest fajna w niej, pokażę Ci. Jest magnes. Tu jest, tam jest hardox, tu jest dziura po motylu i ej, do lodówki, do samochodu, do czegokolwiek. Kurna, przyczepiasz tak samo tą małą, którą masz na tym. Przyczepiasz ją do, do lodówki czy gdzieś tam do metalowej powierzchni i bez problemu.
Albo do Glocka.
E, a żebyś wiedział, do berety też.
Hmm.
<laughs> Jej wodoodporność I P sześć osiem aż do dziesięciu metrów głębokości oraz odporność na upadki z wysokości do dziesięciu metrów, czyli z około dwóch pięter. Jej największym plusem jest jednak jakość snopu światła i czas pracy na akumulatorze. Zasilanie stanowią akumulatory osiemnaście sześćset pięćdziesiąt o pojemności nawet trzy i pół tysiąca miliamperogodzin. Wzięta do ręki, ta mała latarka budzi wrażenie pancernej i ważąc sto dwadzieścia dwa gramy jest naprawdę lekka. Może nie będzie najlżejszą czołówką, ale za to dzięki kątowemu ustawieniu głowicy jest bardzo łatwo płynnie dostosować pułap świecenia.
Sposób ładowania akumulatora latarki dodatkowo rozszerza jej funkcjonalność. Korzystamy więc z dedykowanego kabla U S B o specjalnej magnetycznej złączce. Końcówka ładująca po prostu sama przyczepia się do końca latarki bez potrzeby walczenia z małymi wtyczkami U S B. To wyjątkowe rozwiązanie pozwala również przyczepić latarkę do metalowych powierzchni i to w bardzo solidny sposób. I można spytać, po co? Jeśli na przykład złapiemy w nocy gumę w samochodzie, to bez potrzeby trzymania czy mocowania latarki na głowie możemy tylko uchylić drzwi i do nich przyczepić nasze źródło światła. Dzięki przemyślanemu klipsowi mocowanemu w dwóch miejscach i w dwóch kierunkach latarkę możemy przyczepić na siebie za cokolwiek, za pasek, za ramionczka plecaka czy na kamizelkę taktyczną. Głowicą do dołu lub głowicą do góry z opcją płynnego kierowania snopu światła w lewo lub w prawo. Nie musimy jej trzymać w ręce, więc obie dłonie mamy wolne. Latarka bowiem oferuje niesamowite sto dwadzieścia stopni kąta świecenia, gdzie aż siedemdziesiąt stopni jest snopem głównym. dwa i pół tysiąca lumenów na maksymalnej mocy trybu Turbo trzy przez trzydzieści sekund. Ta moc wygina drzewa jak oświetlenie lądującego Boeinga siedem cztery siedem. I świetliki nawet do dwustu dni. Górne tryby pracy pewnie odparowałyby namiot wraz z jego mieszkańcami. A w każdym razie na tak małej przestrzeni byłyby niekorzystne dla naszych oczu. Latarka ma w sumie dwanaście trybów świecenia wraz z trzema opcjami stroboskopu. Przez dziwny system włączania trybów alternatywnych. Coś tam trzeba przekręcić, bo latarka ma tylko jeden, za to podświetlany przycisk. Oczywiście musiałem sprawdzić latarkę w sytuacji strzeleckiej, w całkowitej ciemności. Udało się to dopiero na osi dynamicznej dzięki strzelnicy B siedem w Warszawie. Przy pomocy Adama i Marka przeprowadziliśmy także kampanię promującą rzucanie palenia. W teście użyłem pistoletów P dziesięć C O R i Beretta A P X dzięki sklepowi Garant. Latarka zaczepiona po prostu o pasek dzięki swojemu ogromnemu kątowi świecenia sprawdza się w tej konfiguracji doskonale. Mimo iż najpierw omyłkowo użyłem zwykłego trybu, światła i tak było pod dostatkiem. Wiem, że nie widać tego w obiektywie kamery, ale nie wierzcie telewizji, telewizja kłamie.
Rzuć to! Rzuć to! Rzuć to! Rzuć palenie! Rzuć to!
Zamocowanie latarki na pasku czy nisko na kamizelce taktycznej pozwoli policjantowi wchodzącemu w ciemne miejsca widzieć wszystko przed sobą, nadal pozostawiając jego ręce wolne, czy do forsowania przeszkód, czy użycia środków przymusu bezpośredniego, czy broni, bez rzucania cieni rękoma ją trzymającymi. O kurwa.
Nie popali za dużo. No niestety.
Rzuć to! Rzuć to! Rzuć palenie! Rzuć palenie!
Kurwa, nie...
Trzymając broń i latarkę w drugiej dłoni, dzięki kątowej głowicy możemy wykorzystać obie dłonie do kontrolowania odrzutu broni. Nie jest to oczywiście to samo, co bez latarki, jednak o wiele skuteczniejsze niż tylko opieranie dłoni z bronią na dłoni z latarką tradycyjną.
Drzwi. Za nimi coś może być. Aha, tu jest ciągnik.
No to już zamknięte.
Kurwa. Otwierać! <laughs> jeszcze, jeszcze w taki sposób drzwi nie wyważałem. Dobra. Stój! Stój! Rzuć to! Rzuć palenie! Da się strzelać. Moim zdaniem nie da, nie da się tą ręką, trzymając latarkę, chwycić broni pewnie, ale lepiej mieć drugą łapę na broni niż nie mieć w ogóle. E, bo jeśli bym chciał jedną ręką strzelić, no to nie, to jest źle. Tym bardziej, że to jest bereta, której w zasadzie jeszcze nie używałem, ale jedną... Coś się stało panu? Jedną ręką strzelając, to był drugi strzał pierw jedną ręką. Ja widziałem, że broń mi wyszła do góry. W prącie dostał?
A jak to kobieta była?
Lepiej, mimo wszystko, lepiej móc dołożyć tą rękę i mieć światło, niż czy tak, czy tak chodzić z jedną ręką.
W kontraście do latarki zamocowanej na pistolecie, spacyfikowanego delikwenta możemy tutaj nadal trzymać na celowniku i skanować światłem teren wokół, bez zdejmowania broni z celu. Jak powiedziałem, Wizzard C dwa Pro jest latarką niemal idealną. Według producenta zasięg skutecznego świecenia Wizarda to około stu dziesięciu metrów. W moim odczuciu jest to około osiemdziesięciu metrów. Ani pod kątem konstrukcyjnym, ani przeznaczenia nie jest to latarka na wielkie dystanse. Oferuje za to doskonały kąt świecenia, jasność i płynność snopu światła, których latarki dalekosiężne nie posiadają. Poza tym oferuje realny, bardzo długi czas świecenia na baterii oraz procesor kontrolujący jasność i temperaturę działający płynnie, bez migotania czy gwałtownych zmian natężenia świecenia. W innym filmie zaprezentuję Wam coś, co wziąłem od Armytek jako pierdółkę. Świetlik Zippy Extended. Zanim przedstawię Wam jej zadziwiające możliwości, zdradzę, że ta pierdółka pracowała jako oświetlenie pomocnicze w tym filmie do scen kręconych w ciemności.
No i możemy pakować się, żaden Francuz nie ucierpiał, bo trzeba turystów szanować, nie? No ten trochę ucierpiał, ale e, no
Jego wybór. <laughs>
Pozdrawiam Was i do zobaczenia w kolejnym filmie.
źle wyszło. Yy, za mały snop światła dałem w latarce.
Mhm. No zrobimy jeszcze raz, nie ma problemu.
Czekaj, co, na czym jechaliśmy? Na świetliku? Mówiłem rzuć! Nie, on chyba już rzucił. Chyba już mu jest okej.